Cześć kochani, teraz kiedy to nagrywamy jest szesnastego października. Nie mamy dzisiaj typowego spotkania piątkowego, ale chcemy się spotkać w ten sposób. Chcemy iść dalej w naszym cyklu Not Too Young. To jest cykl, który mam bardzo na sercu, bo też pamiętam, kiedy cztery lata temu przyszłam na Jufa. Miałam trzynaście lat wtedy i bardzo inspirujące było dla mnie słuchanie historii młodych ludzi, którzy szli za Bogiem, to znaczy mieli z Nim relacje, poznawali Go, uczyli się słuchać Jego głosu, odkrywali Jego plan dla swojego życia, odkrywali swoje powołanie. I widziałam, że w Jufie jest coś innego, bo do tej pory Kościół kojarzył mi się raczej z dorosłymi ludźmi, często też ze starszymi osobami. A to, co jest niezwykłe, to że tak naprawdę Kościół jest pełen młodych ludzi. Że papież Franciszek w swojej adhortacji Christus Vivit mówi o tym, że Kościół potrzebuje młodości, Kościół potrzebuje świeżości, potrzebuje nadziei i że młodzi stanowią bardzo ważną część Kościoła. Sam Jezus nie przekreślał młodych. Jezus mówił o tym, że e, mówił o tym, żeby młodzi przychodzili do Niego, rozmawiał z młodymi, rozmawiał ze swoimi uczniami, z apostołami, a nie były to czasy, kiedy nastolatkowie byli szczególnie ważną grupą społeczną. Byli, e, było to coś w rodzaju takiego okresu przejściowego pomiędzy dzieciństwem a dorosłością, a on właśnie ich doceniał, widział w nich wartość. Tydzień temu mieliśmy spotkanie o e, pokoleniu kontrastów. Tomek mówił o historiach młodych, młodych z Biblii, którzy z jednej strony byli typowymi nastolatkami, tak jak my. Mieli swoich znajomych, mieli swoje rodziny, ale z drugiej strony było w nich coś wyjątkowego. Byli różnicą w tym środowisku, w którym byli, w którym przebywali. Było coś takiego w ich życiu, co ich odróżniało od każdych innych nastolatków, którzy wtedy żyli. Dzisiaj chciałabym razem z wami odkryć, co właściwie sprawiało, że oni byli inni, co sprawiało, że byli tym kontrastem, co sprawiało, że ich życie było wyjątkowe w jakiś sposób, co sprawiało, że my teraz słyszymy o nich, że ich historie zostały zapisane w Biblii i możemy się od nich uczyć. W sobotę ostatnią został błogosławionym pewien piętnastolatek, nazywał się Carlo Acutis i powiedział on takie wyjątkowe słowa o tym, że wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale bardzo wielu z nas umiera jako kopie.
To są takie słowa, które jak usłyszałam po raz pierwszy, to bardzo mnie poruszyły, bo zobaczyłam, że rzeczywiście żyjemy w świecie, w którym ludzie starają się być podobni do siebie, starają się dopasować do pewnych norm, do pewnych oczekiwań, do pewnych wymagań. Widzimy, że bardzo dużo ludzi idzie za trendami, idzie za modą, starają się wyglądać podobnie, starają się zachowywać podobnie. I to nie jest coś, czego Bóg chce dla naszego życia. Nie chce, żebyśmy tracili tą wyjątkowość, nie chce, żebyśmy stawali się na siłę tacy jak inni, bo Bóg stworzył nas wyjątkowymi. To nie jest tak, że stworzył Adama i Ewę i potem stwierdził, dobra, to teraz kopiuj wklej i reszta się jakoś zrobi sama. To jest tak, że każdego z nas On stworzył indywidualnie. W Biblii możemy przeczytać bardzo dużo fragmentów o tym, że On zna nas, On wie, kiedy chodzimy, kiedy siadamy. On policzył wszystkie włosy na naszej głowie. On zna nasze serce, On zna nas tak naprawdę lepiej niż my sami siebie znamy i zna każdego z nas, mimo że jesteśmy różni od siebie. Ci ludzie, którzy żyli w czasach Jezusa, ci ludzie, którzy, o których czytamy w Biblii, oni też się różnili od siebie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o dwóch postaciach, które są dla mnie bardzo wyjątkowe, o Maryi i o Janie. Na pierwszy rzut oka możemy pomyśleć, okej, obydwie te postaci kojarzymy mocno z Jezusem, obydwie te postaci występują w Ewangeliach. Kiedy zastanowimy się bardziej, widzimy, że bardzo dużo ich różniło. Że Maryja była matką Jezusa, Jan był jednym z jego uczniów, Maryja była kobietą, Jan był mężczyzną. Jan był rybakiem, Maryja zajmowała się domem. Więc już widzimy w tym momencie, jak wiele ich różniło, ale jednak było coś, co było dla nich wspólne. To, co było dla nich wspólne, to jest to, że oni obydwoje szli za Bogiem, każdy w swój indywidualny sposób. Każdy miał swoją indywidualną relację z Bogiem, przeżycia z Bogiem, doświadczenia, ale szli razem. Maryję poznajemy w Biblii, kiedy przychodzi do niej anioł i mówi jej o tym, że zostanie matką Jezusa. Ja bardzo długo miałam problem z Maryją. Bardzo ciężko było mi zrozumieć, dlaczego jest przedstawiona na obrazach jako ta królowa, jako taka czasami może trochę wyniosła postać. I gdzieś ciężko było mi odnieść to do tego jej obrazu w Biblii. Ciężko było mi zrozumieć, kim ona tak naprawdę była, zobaczyć, jaka była naprawdę. I to, co odkryłam w niej, to, co też bardzo widzę, że działa w moim życiu i inspiruje mnie na co dzień, to, że Maryja, kiedy ją poznajemy, kiedy po raz pierwszy pojawia się na kartach Ewangelii, jest czternastoletnią dziewczyną. Jest prostą dziewczyną z niedużej miejscowości, nie jest żadną królową, nie jest żadną carycą, nie jest żadnym wpływowym człowiekiem, jest po prostu zwyczajną dziewczyną, która prowadzi zwyczajne życie.
Ma już jakieś plany na przyszłość, planuje, żeby wyjść za Józefa, może planuje mieć z nim jakieś dzieci i prowadzić zwyczajne życie. Jej historię możemy przeczytać w Ewangelii Łukasza w pierwszym i w drugim rozdziale. I jest taki moment, który zmienia jej życie o sto osiemdziesiąt stopni. Kiedy z jednej strony widzimy, że wchodzi ona w swoje powołanie, że odkrywa to, do czego Bóg ją zaprasza, a z drugiej strony widzimy, że wymaga to od niej takiej decyzji i gotowości. W pierwszym rozdziale Ewangelii Łukasza możemy przeczytać. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef, z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Syn Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego, dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta pomimo starości poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu ciąży, ta, która uważała się za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I wtedy odszedł od niej anioł. Nie wiem, czy wiecie, ale dla Maryi to nie było takie do końca oczywiste, że przychodzi do niej pewnego wieczoru anioł. Nie było tak, że ona e, od, mogła kiedyś przeczytać w Ewangelii, że okej, to jest normalne, że jak dziewczyna ma czternaście lat, to pewnego wieczoru jest taka sytuacja, że przychodzi anioł i mówi jej, że zostanie matką Zbawiciela. Tak nie było, więc pewnie ta sytuacja była dla niej trochę stresująca, zupełnie nowa, bardzo zaskakująca i myślę, że było w niej bardzo dużo różnych pytań, bardzo dużo różnych emocji. I to, co jest niesamowite w tym, że mimo, że ona nie rozumie tego, nie wie, co się stanie, nie wie do końca, co to oznacza, że, oznacza, że zostanie matką Zbawiciela, to że ufa Bogu, że stwierdza, że okej, wiem, kim jest Bóg, znam Go i chcę Mu zaufać w tym. Wiem, że ta, ten plan Jego dla mojego życia jest dobry, ale to jest też tak, że ona nie przyjmuje tego tak do końca, a no dobra, okej, normalka, wszystko jasne, tylko też widzimy, że chce poznać trochę głębiej to, dlatego zadaje aniołowi pytanie, jak to się w ogóle stanie, o co w tym chodzi, co dalej.
I to jest taka rzecz, która jest bardzo typowa dla nastolatków, że my nastolatkowie nie lubimy przyjmować rzeczy bezkrytycznie, lubimy szukać odpowiedzi, lubimy odkrywać, dlaczego coś tak działa, co ma się stać dalej. I w tym wszystkim Maryja jest dla nas wzorem, bo słysząc powołanie, słysząc te słowa od Boga, które, e, które On mówi jej przez anioła, nie wychodzi nagle na miasto i nie mówi: patrzcie na mnie, ale jestem super, zostanę matką Zbawiciela. E, czytamy o tym, że ona rozważała je w swoim sercu, że stała się pokorna, że e, to było coś, co, co ona zachowywała dla siebie z jednej strony, a z drugiej strony też pracowało to w niej. I myślę, że to jest coś, czego totalnie możemy się od niej uczyć, że kiedy możliwe, że słyszymy na modlitwie, że czytamy w Biblii jakieś słowa Boga, że ktoś nam mówi jakieś słowa, które ma poczucie, że Bóg do niego mówi. Myślę, że to jest taka postawa, którą możemy przejmować. Właśnie w ciszy rozważać te słowa, zatrzymać się na chwilę i zapytać Boga: okej Boże, ale co dalej z tym? Co Ty chcesz z tym dalej robić? Jak Ty widzisz mnie w tej sytuacji? Co Ty chcesz przez to pokazać innym? Wiecie, Maryja jest bardzo prostą dziewczyną, ale ma w sobie pewne wyjątkowe cechy. Wiemy, że jej serce jest bardzo oddane innym, ona chce bardzo innym służyć, że jest pełna miłości, a odkąd w jej, odkąd zaczyna się w niej rozwijać nowe życie, zaczyna się w niej rozwijać Jezus, jest też przepełniona Bożą obecnością, bo zstąpił na nią Duch Święty. Więc to, co robi, to idzie, aby odwiedzić swoją krewną Elżbietę, idzie po to, żeby jej pomóc, żeby ją wesprzeć, ale niesie tam też obecność Boga, który w niej żyje. I to jest coś, co, z czego może często nie zdajemy sobie sprawy, ale kiedy żyje w nas Bóg, kiedy mamy relację z Bogiem, kiedy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, miejsca, do których idziemy, też zostają wypełnione obecnością Boga, bo kiedy Bóg jest w nas, kiedy On w nas żyje, On w nas mieszka, to tam, gdzie my idziemy, zanosimy tam tą obecność. Więc podsumowanie krótkie. Trzy rzeczy, których możemy się nauczyć od Maryi, to przede wszystkim takiej pokory i otwartości na to, co Bóg chce nam mówić, na to, co Bóg chce robić w naszym życiu. Po drugie, takiego zaufania i odwagi w tym. Maryja słyszy od Boga coś, czego myślę, że żadna dziewczyna nigdy nie usłyszała tak ważnej informacji, a z drugiej strony tak dużego wyzwania. Maryja, ufając Bogu i wiedząc, że okej, on, on będzie w tym ze mną, on mnie osłoni, on będzie mnie prowadził, więc chcę mu zaufać i chcę wejść w to powołanie, które on mi daje, jest dla nas wzorem.
No i trzecia rzecz, czyli właśnie takie niesienie innym Jezusa, niesienie innym obecności Boga, bycie takim świadectwem, a jednocześnie e, niesienie czegoś ponadnaturalnego, bo to, że był w niej Duch Święty, nie wynikało do końca z niej. To było coś, co ona dostała od Boga, ale czym chciała się dzielić dalej. E, Drugą postacią, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, jest Jan. Badacze Biblii ustalili, że Jan był najmłodszym uczniem Jezusa i prawdopodobnie był nastolatkiem w, w momencie, kiedy chodził za Jezusem, kiedy słuchał go, kiedy był jego uczniem. O Janie możemy przeczytać w Ewangeliach, ale jedna Ewangelia jest pod tym względem wyjątkowa. Jest to Ewangelia napisana przez samego Jana. I tam Jan nie mówi o sobie, że na przykład Jan poszedł gdzieś tam, gdzieś tam i to zrobił. Przeczytamy, że albo uczeń zrobił to i to, albo umiłowany uczeń zrobił to i to. I to, co e, kiedyś bardzo mnie poruszyło i porusza mnie nadal, jak o tym myślę, to, że Jan musiał mieć ogromne doświadczenie miłości Boga, musiał mieć ogromne doświadczenie tego, jaki Bóg jest, tego, co robi i jak działa, żeby móc powiedzieć o sobie, jestem umiłowanym uczniem. Mam takie pytanie do was, czy próbowaliście kiedyś pomyśleć o sobie? Jestem umiłowany przez Boga, jestem ukochany przez Boga, Bóg mnie kocha, Bóg jest ze mnie dumny, Bóg się ze mnie cieszy. Bo Jan właśnie miał takie doświadczenie. Jan pisał o sobie, jestem umiłowanym uczniem, bo wiedział, że nim jest i nie musiał na siłę udawać, że no nie, wcale tak nie jest, tak naprawdę to Bóg mnie nie kocha. On wiedział, że, że tak jest i że to jest ta jego tożsamość, na której może opierać swoje życie. Ale to nie znaczy, że Jan zawsze był idealny. Wiemy, że kiedy chodził za Jezusem, kiedy uczył się od Niego różnych rzeczy, to popełniał też błędy. W Ewangelii Marka w dziesiątym rozdziale możemy przeczytać właśnie jedną z takich historii, kiedy widzimy, że Jan nie do końca jeszcze rozumie, o co chodzi w tym, w tym całym zbawieniu, w tej całej historii. I jest to taka sytuacja. Wtedy podeszli do niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i powiedzieli: Nauczycielu, chcemy, żebyś uczynił dla nas to, o co cię poprosimy. On ich spytał: co takiego chcecie, abym wam uczynił? Rzekli mu: spraw, abyśmy zasiedli w twojej chwale, jeden po twojej prawej stronie, a drugi po lewej. Jezus im powiedział: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, który ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus im powiedział: kielich, który ja mam pić, będziecie pić i chrzest, który ja mam być chrzczony, też przyjmiecie. Jednak to do mnie nale- nie nale- Jednak nie do mnie należy rozdawać miejsca po mojej prawej lub po lewej stronie, lecz dostaną je ci, dla których je przygotowano.
No i wiecie, jest taka sytuacja, że oni już jakiś czas chodzą za Jezusem, słuchają Jego słów i zadają Mu to pytanie i myślę, że Jezus wtedy pomyślał: o matko, znają mnie tyle, wiedzą co mówię, słuchają moich słów, a dalej totalnie nie kumają, o co chodzi. Dalej nie wiedzą, o co chodzi z Królestwem Niebieskim, są totalnie pogubieni w tym jeszcze. Ale to, co jest też bardzo fajnego w Janie, że on się nie zniechęca, on nie stwierdza, a no tak, no dobra, czyli tutaj nawaliłam, no to już generalnie dziękuję, to nie dla mnie, tylko widzimy, że on chce się w tym dalej rozwijać, chce poznawać to dalej, chce uczyć się dalej od Jezusa, chce poznawać lepiej Boga. I to jest to doświadczenie, które myślę, że możemy odnieść bardzo do naszego życia, bo popełniamy bardzo dużo błędów, popełniamy też błędy w relacji z Bogiem, w takim po prostu życiu wiarą, że często jest tak, że wydaje nam się, że już coś rozumiemy, potem okazuje się, że jednak totalnie nie. I to, co zrobił Jan z tym, to on się nie poddał w tym momencie, ale jednocześnie potrafił pokornie przyjąć to, że się, że się pomylił i mieć takie postanowienie, że okej, to jednak nie jest tak, ale ja chcę iść dalej i chcę się rozwijać i chcę szukać tego, jak to naprawdę działa. Chcę słuchać Jezusa po to, żeby pojąć, na czym polega to królestwo. Ym, więc to, czego możemy się nauczyć od Jana, to przede wszystkim yy, wiemy, że kiedy poznamy to, kim jest Bóg, kiedy będziemy uczyć się o Bogu, kiedy będziemy doświadczać Jego działania i doświadczać tego, jaki On jest przede wszystkim, to będziemy też widzieć, kim my jesteśmy. Będziemy wiedzieć, jaka jest na- nasza tożsamość i będziemy mogli na tym budować. A tożsamość w Bogu jest czymś trwałym. To nie jest coś takiego, że na przykład jednego dnia usłyszymy: ojejku, ale jesteś fajny, a następnego dnia ktoś nam powie: nie, no jesteś beznadziejny i w ogóle. Bóg nie, Bóg się nie zmienia w tym. Bóg jest stały, więc ta nasza tożsamość też będzie stała. A druga rzecz, której możemy się uczyć od Jana, to właśnie takiej z jednej strony zrozumienia tego, że będziemy popełniać błędy, bo nie jesteśmy idealni i mylimy się, a z drugiej strony pragnienia poprawiania tych błędów, uczenia się na nowo, e, słuchania Jezusa dalej i pójścia za Nim dalej. E, więc mamy już te dwie postaci i jest taki moment, kiedy te dwie postaci spotykają się w wyjątkowy sposób. To jest moment śmierci Jezusa na krzyżu i pod tym krzyżem nie zostaje nikt inny, tylko zostaje właśnie Maryja i Jan. Myślę, że to był dla nich bardzo ciężki moment. Dla Maryi widzieć śmierć swojego dziecka, dla Jana widzieć śmierć swojego przyjaciela, ale z drugiej strony był to najważniejszy moment w historii świata. To był ten moment, kiedy dokonało się nasze zbawienie, na które nie mogliśmy zasłużyć i na które nie zasługujemy dalej i nigdy nie zasłużymy, ale było nam bardzo potrzebne, bo nasze grzechy nie mogły zostać zgładzone w inny sposób. Zło nie mogło zostać pokonane w inny sposób, tylko właśnie przez śmierć Jezusa.
I w tej sytuacji, kiedy myślę, że jest w nich bardzo dużo trudności, kiedy jest bardzo dużo pytań, że właściwie czy to na pewno musiało się tak skończyć, czy w ogóle to jest koniec i teraz to wszystko nie ma sensu, jest pewna rozmowa między Jezusem a właśnie Janem i Maryją, kiedy Jezus mówi do Maryi: Matko, oto syn twój, mówiąc o Janie, a potem do Jana: oto matka twoja. I wiemy, że od tej godziny uczeń wziął ją do siebie, to znaczy Maryja i Jan zamieszkali razem. Myślę, że to jest taki bardzo ciekawy moment, w którym widzimy troskę Jezusa o nas. Widzimy, że z jednej strony On miał taką świadomość, że to jest taki, taka trudna sytuacja, w której Maryja i Jan będą potrzebowali wsparcia, w której będą potrzebowali siebie nawzajem, więc dał im tą, tą przestrzeń. Maryja już nie była nastolatką, była dojrzałą kobietą, ale Jan był dalej młody. Więc może Jezus miał takie, okej, Jan potrzebuje jeszcze trochę takiej osoby, która się o niego zatroszczy, która się nim zaopiekuje. Z drugiej strony Maryja potrzebuje kogoś młodego, kto ją wesprze w tym, kto będzie jej pomocą. I o ile dla Maryi to jest już powoli koniec jej historii, to jest ten moment, kiedy jej powołanie się wypełnia, kiedy ona widzi, jak to powołanie się wypełnia, bo w czasie zwiastowania usłyszała o tym, że będzie matką Zbawiciela i właśnie widzi, że to zbawienie się dokonuje. Dla Jana jest to inny moment życia. To jest ten moment, kiedy on, jak czytamy dalej w Biblii, będzie szedł, głosił Ewangelię, będzie napisze Apokalipsę, napisze listy i będzie się dalej rozwijał. I myślę, że płynie z tego dla nas bardzo ważna taka lekcja, bardzo ważna myśl, że na byciu nastolatkiem życie się nie kończy, że bycie nastolatkiem to jest też pewnego rodzaju etap. To jest bardzo ważny etap. To nie jest tylko takie nijakie zawieszenie pomiędzy byciem dzieckiem a byciem dorosłym. To jest, myślę, bardzo kluczowy etap w budowaniu naszej tożsamości i w odkrywaniu siebie, w odkrywaniu tego, do, do czego Bóg nas powołuje, bo zarówno Maryja, jak i Jan odkryli swoje powołanie w tym młodym wieku, wtedy, kiedy mieli te kilkanaście lat. I to, co chciałabym wam dzisiaj też pokazać, to że nie chodzi o to, żeby teraz każda dziewczyna była Maryją, albo żeby każdy chłopak był Janem. Bo nie chodzi o to, żebyśmy wybrali sobie takiego naszego superbohatera z Biblii i kopiowali wszystko, co on, co on robił, bo każdy z nas jest inny i też się różnimy od tych ludzi, którzy żyli wtedy. Ale to, czego totalnie możemy się od nich uczyć, to odkrywania tego, kim jesteśmy, kim jesteśmy w Bogu przede wszystkim, jak On nas stworzył, co włożył w nasze serce, co On też chce robić z tym i pójścia w to. Stanięcia w odwadze, że okej, Boże, nie rozumiem różnych rzeczy, nie wiem do końca, do czego mnie zapraszasz może w tym momencie, ale chcę iść za Tobą. Chcę być otwarty na słuchanie Twojego głosu, chcę być otwarty na to, co Ty do mnie mówisz i chcę Ci się oddać w tym. I tak, i to, do czego chcę Was jeszcze dzisiaj zaprosić, E, Jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy i nie jesteśmy w stanie tego zmienić, ale to nie znaczy, że nie możemy rozwijać relacji z Bogiem, że nie możemy dalej za Nim iść i że nie możemy odkrywać nowych rzeczy, które On ma dla nas. Dlatego chciałabym Was zachęcić, żebyście może dzisiaj, może jutro, może któregoś dnia po prostu usiedli i mieli taki czas zatrzymania. Mieli taki czas, kiedy porozmawiacie z Bogiem szczerze. Możliwe, że nigdy nie rozmawiałeś z Bogiem szczerze, że nie usiadłeś z Nim i nie zapytałeś Go, właściwie Boże, to co Ty o mnie myślisz? Co Ty chcesz, żebym, żebym robił, ale co Ty w ogóle chcesz, żebym, żeby się działo przez moje życie? Zachęcam Cię do tego, żebyś właśnie usiadł tak z Bogiem i po prostu z Nim pogadał. Jak chcesz, to możesz wrócić do historii, o których mówił Tomek, możesz wrócić do historii, o których dzisiaj mówiłam. I zachęcam Cię do tego, żebyś, e, żebyś szukał tego, żebyś szukał tego Bożego planu dla Twojego życia i odkrywał to. I chcemy Was w tym wspierać, dlatego każdego dnia wleci jeden fragment z Biblii dotyczący jakiegoś młodego, jakiegoś nastolatka i będziemy Was zachęcać do tego, żebyśmy poznawali też te historie indywidualnie i dzielili się tym potem. To cześć!